Mogłem się czuć w końcu w życiu jakoś wartościowy.
Dostałem dziesięć miesięcy do odsiedzenia.
No, dla mnie zawsze praca była przekleństwem. Przekleństwem. No.
To nie było już życie, tylko wieczne kłopoty.
No dostałem tą nadzieję, że, że jest inne życie, że można inaczej funkcjonować, inaczej żyć, inaczej myśleć i te problemy, z którymi przychodzą, one nieraz po prostu tak pękają jak bańka mydlana.
Misja Nowa Nadzieja oraz wielobranżowa spółdzielnia socjalna Arte w Bielawie. W roku dwa tysiące pierwszym Jarek Pilecki rozpoczął akcję pod kryptonimem Ulica. Chciał z innymi wolontariuszami nieść pomoc ludziom biednym, uzależnionym, bezdomnym, zapomnianym przez innych, jednym słowem będących na niebezpiecznym zakręcie życia. Intensywne działania doprowadziły do założenia w roku dwa tysiące czwartym oficjalnej siedziby misji Nowa Nadzieja. Idea niesienia pomocy potrzebującym nabrała rozmachu. Siedziba misji wzbogaciła się o nowe pomieszczenia. Dołączyli wolontariusze, między innymi Dorota Pilecka, Jola i Robert Białek. Pojawili się pierwsi pensjonariusze. Najstarszym z nich był i jest Klemens. Zaczęli przychodzić pierwsi potrzebujący i dołączyli kolejni nowi wolontariusze. Jerzy Lechowski, Dariusz i Irena Sosin, Joanna Pilecka-Kuźmicka, Paweł Kuźmicki, Ewa i Jakub Chilimoniuk, Tomasz Makuch, Adam Misiewicz i inni. Misja rozpoczyna działalność dydaktyczną, społeczną, kulturalną, informacyjną i ewangelizacyjną. W tym działaniu bardzo pomocna okazuje się telewizja sudecka. W tygodniu dla osób uzależnionych prowadzone są zajęcia terapeutyczne. Działa grupa wsparcia dwieście osób rocznie. Młodsi mogą korzystać z klubu dla dzieci. Każdy potrzebujący może liczyć na pomoc doraźną i systematyczną. Wydawanie żywności, wydawanie ubrań oraz mebli. Misja organizuje Bielawski Festiwal Nadziei, Letnią Akademię Spokoju, Gwiazdkową Niespodziankę, zbiórkę paczek świątecznych. Misję odwiedzają znamienici goście, misjonarze między innymi z Brazylii, Szwecji oraz Stanów Zjednoczonych.
Naszą systematyczną miesięczną pomocą jest objętych ponad tysiąc osób. Wydajemy żywność pochodzącą z Banku Żywności, od miejscowego piekarza, jak i również owoce od importera z Hiszpanii. Jest to około dwieście pięćdziesiąt ton w skali roku. Każda osoba otrzymuje około dziesięć kilogramów żywności miesięcznie. Dodatkowo w zakresie naszej działalności prowadzimy zajęcia w zakładzie karnym w Dzierżoniowie i Piławie Górnej od dwa tysiące szóstego roku raz w tygodniu. Prowadzimy świetlicę dla około trzydziestu dzieci. Na co dzień pracujemy na ulicy jako streetworkerzy. Organizujemy koncerty różnego rodzaju muzyki, między innymi gospel, hip-hop, pop. Kształtujemy świadomość o środowisku poprzez wycieczki w góry, czy też inne atrakcje turystyczne. Prowadzimy prelekcje w szkołach na temat uzależnień. Misja Nowa Nadzieja prowadzi również hostel. Jest to miejsce łagodnego wejścia w życie społeczne. Na tym etapie zaczynamy aktywizować zawodowo naszych podopiecznych. Uczymy ich zachowania podczas rozmów kwalifikacyjnych, pisania i wypełniania potrzebnych dokumentów, na przykład list motywacyjny, C V, podanie o pracę i tym podobne. Mieszkańcy hostelu zatrudniani są w miejscowych zakładach pracy, prowadzą swoje własne życie, jednak obowiązuje ich jeszcze regulamin, na przykład bycie w domu nie później niż o godzinie dwudziestej drugiej. Pacjenci stawiają pierwsze kroki, ucząc się rozwiązywać problemy codziennego życia. Poza hostelem, który prowadzi Chrześcijańska Misja Pomocy Ludziom Uzależnionym i ich rodzinom Nowa Nadzieja, powstał również projekt pod nazwą Bielawskie Centrum Aktywności Lokalnej. Program współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach działania jeden dwa, priorytet pierwszy. Mając tak ogromny zasób doświadczenia oraz ludzi, Misja Nowa Nadzieja zdecydowała o kolejnym kroku ku pomocy osobom potrzebującym. Właśnie z tej inicjatywy, dzięki staraniom Jarka Pileckiego, powstała Spółdzielnia Socjalna Arte. Spółdzielnia Socjalna jest prowadzona na własny rachunek członków, na własną odpowiedzialność. Naszym niewątpliwym atutem jest współpraca z instytucjami i organizacjami, a także osobami fizycznymi prowadzącymi działalność gospodarczą, nabyta w wyniku wieloletniej działalności organizacji pozarządowej, której jesteśmy wolontariuszami. Bazujemy więc na wypracowanych przez organizację pozarządową kontaktach. Ta forma prawna umożliwia nam zatrudnianie osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, promocję i wspieranie idei społecznej spółdzielczości socjalnej, działanie na rzecz szeroko rozumianej reintegracji społecznej i zawodowej.
Cechą charakterystyczną jest realizacja misji społecznej, która posługuje się w dużym stopniu formami alokacji rynkowej, tworzy nową wartość społeczną, nadaje sens działań grupom zagrożonym, eliminuje obszary zagrożone marginalizacją, zmniejszając zakres patologii społecznych. Misja Nowa Nadzieja oraz Wielobranżowa Spółdzielnia Socjalna Arte w Bielawie. Jesteśmy chrześcijanami, którzy chcą mieć pozytywny wpływ na nasze społeczeństwo i jakość życia.